Jerzy Harasymowicz, Miasteczko w Karpatach. Wiersz poświęcony Jackowi Zychowi. Na jednym jego końcu Jan Chrzciciel, chudziutki, nie chce łakomstwem zgrzeszyć, więc tłuste kury z swej kaplicy wygania, aż trzepoczą nad miasteczkiem. Naprzeciw święty Florian, pod nosa czerwonym żaglem ma, jak półksiężyc, złotą łódkę wąsów i od ognia tulipanów jest odgrodzony płoteczkiem. Uliczki kot przeskakuje z jednej rynny na drugą. Maleńkiemu świątkowi ciernie ptaki wyciągają z pięty. I fura ze zbożem, bez koni, z dyszlem jak laską na ramieniu, jak dziad wygląda kudłaty. A obok pies leży, w kurzu wyciągnięty. Na szubienicy daszku piekarniczego wozu, co jedzie aby, aby, woźnica schylił głowę, powieszony na drzemce. I ku brązowej kopułce cerkiewki, myśląc, że to orzech, chmury zachodu, rude wiewiórzyce, zza jodeł się wychylają, poruszone wielce. A gdy nocą burza o byle świerk opiera, chcąc go zedrzeć, błyskawic srebrny kaganiec, wtedy na ciemne, szumiące deszczem góry otwieramy okno i śni się nam niedźwiedź, co objąwszy konia białogrzywego za szyję, wolno puszczą słoneczną jedzie i jak dziecko śni słodko.